Strzała! W dzisiejszym odcinku zaczynamy przygodę z Poly Bridge. Jak widzicie, jest to gra, w której musimy robić mosty, żeby pojazdy mogły przejść z punktu A do punktu B. A więc okej, zaczynamy przechodzić kampanię. Kampania ma tyle oto poziomów, czyli o ile się nie mylę, to 15, jeżeli to jest chyba pierwsza tak jakby mapa. Mapa jest też druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i jest i 7. O kurde, ja myślałem, że jest tylko jedna mapa. Tak teraz zauważyłem. Okej, zaczynamy. Simple Bridge. Mamy 7000 i możemy wykorzystywać tylko drzewo. A więc okej. Tak se gdukamy, no nie? No czyli bierzemy w ten sposób, naciskamy i... Aha, ale to ulica i drzewo, tak? To chyba źle robię. Czekajcie, czy on po drzewie może jechać? Zaraz zobaczymy, czekajcie, bo chyba mam wtopę już. Nie tak? Ty możesz iść tu? Cholera. Chciałbym to przestawić. No dobra, delete. Tak i tak. No dobra. I zobaczymy, czy to tak działa. Gdzie jest start? Gdzie tu mamy start? Halo? A tutaj, okej. Nie, to tak nie działa. Czyli to jednak musi być ulica. Proszę. Ile mamy pieniędzy? 4000. Zobaczmy. Nadal źle. To może weźmy jeszcze drzewo w ten sposób. I tu również drzewo w ten sposób. Zobaczmy, czy to zadziała. Nie, widać, że już na środku jest coś źle, aczkolwiek... Nie, nie przejedzie. Okej, więc robimy jeszcze bardziej zmyślnie. I bierzemy, robimy to w ten sposób. Nie tak? Ty. Delete. Mogę cię przesunąć? Nie, nie, dobra. Inaczej. Tak. I ty również bierzesz tak i złączymy to. To wychodzi nam takie dziwne A. Teraz powinno to zadziałać. Nie, nie zadziała. Dlaczego nie zadziała? Ponieważ nie złączyłem jeszcze ten oto sposób. Teraz musi już działać. No, jak nie zadziała, to normalnie... No, widzicie, zadziałało, więc okej. Pierwszy level skończyliśmy, mieliśmy budżet. Myślę, że budżet jest całkiem spoko. Tutaj są jakieś rekordy. Rekord to jest za 1600. Czy ja naprawdę wziąłem za taką normalną cenę, ale za 1600 chciałbym zobaczyć, jak to działa. Okej, Simple Bridge. Mamy 8000. Materiały, jakie możemy użyć, to jest drzewo oraz są dwa samochody, które będą musiały przejechać. Więc zaczynamy już od takiego prostego tutaj zabiegu, że tak wyrażę, czyli zrobienia ulicy. Prosta ulica, tak? Prosta ulica się nie utrzyma, pizdu wpadnie. I teraz musimy pomyśleć, jak to zrobić. Ja myślę, Myślę, żeby było dobre... Chwila. To bym chciał od razu usunąć. I zrobić sobie taki oto mościk. Tylko żeby on... Zacznijmy może stąd. Nie, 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 no co ja robię, halo. Proszę stąd wypierdzielać. On pójdzie do góry. I tak... Okej. Tak zrobimy po kolei i później dopiero... Bo nie wiem, czy to zadziała, bo ja widzę, że na dole jeszcze mam opcję, aby użyć. Zobaczymy. A, to jest za krótkie. Chociaż, że w ten sposób też mogłoby to działać. Funkcjonować. Myślę, że nie byłoby żadnych problemów, bo takie mosty na pewno istnieją już. Jestem tego wręcz pewny. Ale zobaczymy, czy jest to możliwe. Ile mam jeszcze pieniędzy? 6000? Nie działa. Dobra, więc myślimy dalej. Więc myślimy dalej. Może zrobimy to w ten sposób. Aha, i ja mogę drzewo dawać na tak jak tutaj? Mogę, dobra. To już robimy tak w takim razie również drzewo w ten sposób i jesteśmy 8000 w dół. Jakoś zadziałało, ale nie zadziałało. <laughs> Dobra, weźmy to od początku, od początku. Gdzie tu się usuwa? Jest, clear. Spróbujmy jeszcze raz, ale tym razem zrobimy troszeczkę inaczej. Dobra, droga musi być. Dotąd. I postawimy na drzewo. Na drzewo postawimy. Czyli to musi być w ten sposób. I tutaj wtedy to musi iść tak. A, jest troszeczkę inny kąt, już to widzę. Usuwamy. I robimy ten sam kąt, co ma drzewo. Chociaż, że nie widzę, żeby to było to samo, bo po prostu taką mam, tak mi się tylko wydaje. I robimy to w ten sposób. Okej, dobra, no to tutaj już idziemy do góry i znowu na dół. Tutaj również idziemy do góry i na dół. Tylko tutaj brakuje, więc tutaj hop i hop. Teraz to wiem, że nie będzie działać, ale puszczę tak o. Dokładnie. Bo musimy złączyć górę. I góra jak już jest złączona, to myślę, że powinno wszystko ładnie działać. To już chyba wcześniej nawet podobne coś zrobiłem, aczkolwiek wydaje mi się, że teraz to utrzyma. Tak, utrzymało, super. Więc drugi poziom za nami, ale niby troszeczkę budżet przekroczyłem. O 9 dolców. Dobra. Szczegół, tak, no, jakiś tu Chińczyk, wazelina ma 2000 tylko, ale to jest szczegół. Dobra, teraz mamy duży samochód, albo nie wiem, tam TDI i normalny. Dobra, mamy 10 tysięcy i mamy tutaj dwie podpórki od razu widzę. Więc robimy w ten sposób, czyli podstawa. I obydwa samochody poruszają się w tą stronę, to chyba o to chodzi. A2, 1. Dobra. Gdzieś z tym sposobem możemy stworzyć... A nie wiem, czy dotąd?
O, za daleko. I do jednego za daleko, i do drugiego. Ale dobra, zrobimy tylko w ten no, usuń. Zrobimy tylko tak. I teraz ja chcę zobaczyć coś. Ok. Chciałem tylko sprawdzić. Cholera. Nie no, to nie chcę. Halo, weź, spierdzielaj. Nie wiem jak to zrobić, wiecie co? Ale zrobimy klasycznie, czyli tak, tak i do końca. Aha, i teraz tutaj musi iść taki mały pyrtek i w dół. Okej, teraz tak. Siup, siup, nie idzie, czyli niedobrze. Ale spróbujemy to zrobić tak. Nie wiem czemu na skos nie dochodzi, nie, tego nie jest takie same, to jest trochę kijowe. Że troszeczkę zawsze brakuje. Czy to zadziała? Mam pewne wątpliwości. Tak, nie zadziała. Dlaczego nie zadziała? Bo to nie trzyma nic innego. Usuńmy i ja zrobię troszeczkę krótsze drogi. Troszeczkę krótsze, to znaczy, że myślę, że... Aha, ja robię normalne. Brawo ja. O 2 to jest maksymalnie. Czyli ja bym robił o tyle, czyli niecałe 2. Żeby było troszeczkę krótsze i w tym samym momencie... A, tu już dam troszeczkę chyba dłuższe. W tym samym momencie jest wszystko bliżej i powinno się to już lepiej trzymać, aczkolwiek patrzcie, ile mam tylko pieniędzy, 2400. To jest bardzo małym tutaj budżetem. Nie wygląda to zbyt profesjonalnie. Bo jedno jest dalej, a drugie jest bliżej. Widzicie? Znaczy to <laughs> większa szansa jest na to, że się utrzyma, ale nie wiem, czy to wygląda na prawdziwy most. Ale sprawdźmy to. No nie. Dobra, i teraz mamy 6000 na 10. Aha, bo to jest 6 na 10, okej. To inaczej zawsze patrzałem. Dobra. A, dobra, dobra. Jak to się utrzyma, to będzie beka, naprawdę. No dobra, wiem, że nie hydrauliczny. Nie dojdzie? Fuck. Zobaczmy. Działa, działa. Ja wiedziałem, że to nie zadziała. <laughs> Dobra, a więc jeszcze raz robimy. Jeszcze raz. Teraz pewnie już połowa z was ma jak to zrobić w głowie, a ja tutaj się produkuję.
Ale ja mogę z jednego robić dwa? Aha, zaraz. To już może troszeczkę zmienić postać. Ja bym zrobił tak. Tak. Wtedy... A nie, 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 nie. Dobra, usuń. No nie, ale nie wszystko. Dobra. Już wszystko to wszystko. Dlaczego chcę to usunąć? Bo ja chcę zrobić tak, żeby było prosto. Ja bym zrobił na boki. Wtedy to by było tak. I wtedy to by było tak. I wtedy to by było w ten sposób, czyli kijowo. Bo to powinno być trochę w innym miejscu. Mogę to w ogóle rotować? Aha, że... Nie, nie chcę tak. Usuń to. Usuń to, kurde, no dziadu. Dobra. Zrobimy troszeczkę niżej i żeby doszło do góry. Takie drzewo, które się nie trzyma tutaj, dlatego trzeba to połączyć tak. Teraz tutaj puściło. Dlatego trzeba będzie tu zrobić jeszcze górę, ale to nie teraz. To zaraz skończymy spokojnie. Usuń. I robimy tutaj taki sam bajer. Ale nuta jest fajna, trzeba przyznać. Dobra. I łączymy w ten sposób. I tutaj robimy tak, że do góry, na dół, do góry, na dół, ok. Idziemy dalej, na dół, tak. Świetnie. Łączymy ze sobą. I teraz powinno zadziałać. A jeżeli... O, ile mam jeszcze kasy? 12 tysięcy dałem na to. Ale zadziała? O, tutaj się coś rwie. Ale działa. Dobra, 12 tysięcy. No trochę taki budżet przekracza. Ale level complete. Nie chcemy tutaj budżetu robić. Aha, i ma teraz wjechać do góry. I musimy zrobić drogę pod pewnym kątem. Który jest inny trochę niż mi się wydawał. No to już, proszę. Żartowała? A ciekawe, czy wpadnie. Czy się skapnie. Nie, znaczy wpadł. Ja bym chciał to pod jednym takim samym kątem. Aha, no to mi dało. Myślałem, że ja będę patrzył od razu na to, to będzie wszystko w porządku. Halo, dlaczego mi to tak dało w górę? Ja mogę tu ruszać jakoś w WASD. O! Mogę oddalić. Aha, i przybliża się myszką. Okej, dobra. Czyli będę już wiedział na przyszłość. <laughs> Wiem, jak zrobię, patrzcie. Na pewno wyjedzie.
Za krótkie to jest. Czekajcie, ja to robię dla beki, żeby nie było. A jak to wyjdzie, to będą jaja. Nie sądzę, żeby to dało radę, aczkolwiek byłoby to śmieszne. Nie no, serio, jak to da radę i on wyjedzie pod to tym garbuskiem. Nie garbuskiem, co ja gadam, to jest pick-upik. Nie pamiętam, jak się na to mówi. Ogóry, no. Ogór się na to mówi. Ciekawe, czy to w ogóle będzie... No tak średnio. Coś mnie tutaj gduka w telefon. Gdzie mam telefon? Gdzie ja położyłem telefon? A nieważne. Później. Czyli to nie działa i ja myślałem, że to nie będzie działać, ale chciałem sobie pośmieszkować. Nie to. Ulica. Jeżeli dam ulicę cały czas tak i tutaj dopiero będę zmniejszał, będzie na chujowo wyglądać. Nie podoba mi się. Ej, co jest? Ja chciałem to usunąć. Więc musimy zrobić troszeczkę mniejszy kąt, aczkolwiek później już większy. Czyli coś takiego. Takie jest moje osobiste zdanie. Dobra. No i co? No i to jest już za wysoko. To już widzę, że jest za wysoko. Wiem, że to nie jest hydrauliczne, bo później będzie hydraulika jakaś. Wiem, zdaję sobie sprawę. Ale takie coś też nie byłoby zbyt fajne, jeżeli by to miało tak wyglądać. Aha, i tu patrzy, czy dostanie. O, dobra, to dobrze wiedzieć. To będę już wiedział na przyszłość. Nie wiem, czy to zadziała, bo tu jest za daleko. Ale mogę to skrócić. Co jest? Nie dostanę? Kurwełę, no. Usuńmy. Dobra. I teraz. Aha, i teraz jeszcze to złączę z tym. Bo tu nie mogę z niczym już złączyć, prawda? Tak dalej, żeby dać. Mogę. Ciekawe, czy to będzie działać. I? Jest, no kurde, jeszcze się zmieściłem w budżecie i to na propsie. Dobra, a teraz serio, gdzie jest mój telefon? Ja żem go rzucił. Słyszałem takie pi, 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 pi. I nie. Lecimy dalej. 6000, czyli dałem troszeczkę mniej niż normalnie, bo było 7, czyli dodali jeszcze jakąś jedną beleczkę gdzieś. Tu już jest skomplikowane. Tu już jest bardziej skomplikowane. Nie mogę poruszać się w WASD, co mnie denerwuje. Ale lewym przyciskiem myszy mogę, co już jest całkiem spoko.
Albo wiecie co, w sumie zrobimy shorcika, co? 15 minut, taka gierka na odstresowanie się. Myślę, że będzie to w sam raz. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobała ta seria i chcecie ją dalej, no to jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli wam się oczywiście podobało. Nikogo nie zmuszam. Seria na pewno będzie kontynuowana, bo ta gra osobiście mi się podoba i przy okazji można sobie pośmieszkować przy niej. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się na razie, strzała.